Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, wczoraj akurat szykowałem sobie akwarium, takie 100-litrówkę pod tarło. Z tego powodu, że w ogólnym akwarium moje sułtany nie bardzo się chciały wytrzeć i cały czas coś im przeszkadzało. Jak nie skalar, to same sobie przeszkadzały. Doczytałem w mądrych publikacjach naukowych, że ten gatunek staje się bardzo agresywny podczas tarła i nawet towarzystwo innych ryb przeszkadza im w wytarciu. Stąd też dzisiaj zrobię taki numer, że przełożę samca z samicą do osobnego akwarium, takiego jak tu. Doleję zaraz wody naszej kranowej, z tego powodu, że jest wlana woda tutaj sama miękka. Są wrzucone liście, są wrzucone korzenie, są wrzucone szyszki olchy, tak żeby zrobić wodę. Natomiast teraz przejdę do samej pary, którą sobie już gdzieś tutaj wyciągnąłem. Słuchajcie, to jest samica sułtana. Jak widzicie, piękny brzuszek nawalony ikrą. O, widzicie, jaka bombastik. O, i obok i chłopak. No, chodź tutaj, bo już mi wyskoczył z groty. Słuchajcie, o, dobrze, że będzie, to będzie różnica widać. Chodź tutaj. Au! Stąd są wampiry. Słuchajcie, samiec długi pysk. Widzicie te piękne zęby tutaj. Cio. O, widać tylko ten. Jak tylko bym tu przyłożył, to zaraz by mnie ugryzł. O, zobaczcie, jakie tam wystają zęby z tego pysia. Generalnie samiec pięknie ubarwiony, ładnie, taki największy samiec dominujący. I w tym momencie będę go mógł sobie już tutaj wpuścić do akwarium. Teraz jeszcze raz wrócę do samicy. Zobaczcie na samicę. Lekko krótszy pyszczek. Brzuch nawalony ikrą taki, że po prostu talala. I też wpuszczę dziewczynę do akwarium. Zobaczcie. Pięknie nawalona ikrą. Naprawdę pięknie nawalona. On jest naprawdę wielkim dominatorem w akwarium i rządzi wszystkimi. Słuchajcie, <clears throat> jedną grotę wstawiam taką starą elkę.
którą sobie poniekąd upodobały. I drugą grotę, taką kwadratową elkę, szarą. To jest stara grota, widzicie, poobijana, gdzieś pęknięta. Ale mi i rybom to nie przeszkadza, więc tym bardziej mnie to cieszy. Słuchajcie, kładę zawsze na groty, kładę jakiś kamień, coś, co pozwala rybom się lekko zrelaksować i poczuć tą swobodę w akwarium. Jeszcze raz wam pokażę samicę. Ciach. I mówię, mam nadzieję, że teraz w momencie, kiedy będą same w akwarium, zrobię im taką temperaturę około 28 stopni, wodę taką w granicach 14-16 stopni, bo okazuje się, że sułtany nie lubią aż tak bardzo miękkie, jak mi się zdawało i gdzie opisywane są jako roślinożercy, a są to typowo mięsożercy, którzy uwielbiają krewetki, mięso ryby, bardzo rzadko już artemię, ale mięso małży jak najbardziej wcinają jak małpa kit. Dodatkowo Vitalis mięsny jest bardzo chętnie przez nich pobierany i odseparuję tutaj parę, by miała spokój i zobaczymy za kilka dni, czy cokolwiek będzie się tutaj działo. Za momencik jeszcze założę tutaj gąbki, pójdę je jeszcze zdezynfekować w gorącej wodzie i jak to mówią, niech się dzieje wola nieba. Słuchajcie, kończę. Biorę się do roboty, bo naprawdę mam tak dużo roboty, że nie mam czasu za bardzo cokolwiek nagrywać. Ale klientów cały czas przybywa, zarówno i tutaj na sklepie, i internetowo, z czego się bardzo, bardzo cieszę i bardzo Wam dziękuję za takie wsparcie. Natomiast, no mówię, będę Wam pokazywał, co się dalej dzieje u tych ryb, bo mówię, dopiero co jakiekolwiek warunki się stworzyły, bo tutaj gdzieś tam widziałem, że 333 Select siedzi na samicy i dzisiaj wyłowię część maluchów i zrobimy świąteczną promocję 333 Select White i Yellow. Tak więc pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.